Marcus Harris to człowiek, obok którego większość przechodzi, nie rzucając nawet drugiego spojrzenia. Starszy, milczący afroamerykański weteran ze spojrzeniem, które widziało zbyt wiele i posturą zgarbioną pod ciężarem czasu i pamięci. Po latach służby w piechocie morskiej na brutalnych polach bitew Wietnamu, Marcus wrócił do domu z bliznami, zarówno widocznymi, jak i niewidzialnymi. Teraz, na emeryturze, szuka pocieszenia w prostym spokoju miejskiego parku, siedząc na samotnej ławce i obserwując, jak życie toczy się dalej. Ale to pozornie normalne popołudnie wkrótce przybierze nieoczekiwany obrót. Gdy Marcus zanurza się w cichym uścisku natury, zbliża się do niego grupa policjantów. Na ich twarzach maluje się nieufność. Dla nich jest tylko anonimową twarzą, awanturnikiem, kimś, kto po prostu tu nie pasuje. Głosy funkcjonariuszy stają się głośniejsze. Przechodnie zaczynają zauważać konfrontację. Napięcie gęstnieje w powietrzu, gdy sytuacja eskaluje. Przekonani, że Marcus jest bezdomnym, policjanci ignorują jego cichą godność i wszystko, co symbolizuje jego historia służby. Moment osiąga punkt krytyczny, gdy jeden z funkcjonariuszy spuszcza ze smyczy swojego psa K dziewięć, potężnego owczarka niemieckiego, wyszkolonego do bezwzględnego posłuszeństwa. Obecni wstrzymują oddech, gdy zwierzę rzuca się w stronę Marcusa. W tym zawieszonym uderzeniu serca cały park zamiera w obserwacji, nie wiedząc, co wydarzy się za chwilę. Nie wiedzą, że to nie jest tylko nieporozumienie. To początek prawdy, która wszystkich sparaliżuje. Zmusi policję do zmierzenia się z własnymi uprzedzeniami i odmieni całą społeczność. Jakie tajemnice z przeszłości Marcusa wyjdą na jaw? Jak jedna chwila rozpoznania może zmienić oskarżenie w akt odkupienia? Odpowiedź nie jest tym, czego ktokolwiek się spodziewa. Skąd to oglądasz? Daj nam znać w komentarzach i nie zapomnij subskrybować, aby nie przegapić więcej inspirujących historii jak ta. A teraz przejdźmy do początku. Miejski park tętnił życiem, głosami rodzin, śmiechem dzieci, cichym szmerem liści poruszanych wiatrem. Ale na uboczu, na starej drewnianej ławce pod baldachimem dębów, siedział Marcus Harris, niemal niewidzialny dla otaczającego go świata. Jego dłonie, szorstkie i ogorzałe od dekad ciężkiego życia, spoczywały pewnie na kolanach, chociaż wewnątrz walczył z wirem wspomnień.
Nosił oliwkowo-zieloną kurtkę polową, z tych, w które wszyte są historie błota, deszczu i zapachu prochu, ale większość przechodniów widziała tylko kolejnego starca, samotnego, zagubionego we własnych myślach. Dziewczynka przebiegła przed nim, z włosami podskakującymi i lodem topniejącym w palcach. Spojrzała na niego tylko przez moment, z iskrą ciekawości, zanim pobiegła dalej do swojej matki. Marcus uśmiechnął się ledwo zauważalnie. Potem zamknął oczy, pozwalając, by ciepłe słońce musnęło jego twarz. Przez chwilę poczuł spokój, ten rzadki spokój, który znają tylko ci, co przetrwali chaos. Wziął głęboki oddech, jego ramiona uniosły się i opadły powoli. W jego umyśle świat ucichł. Ale pod tym spokojem zawsze pulsowało napięcie, czujność, jakby życie mogło go zaatakować w każdej chwili. Taka jest wojna, pomyślał, uczy cię czekać na to, co nadejdzie. Kobieta w pobliżu obserwowała go. Z łagodnością w głosie powiedziała: siada tu prawie każdego popołudnia. Jej towarzysz skinął głową. Widziałem go. Nikomu nie przeszkadza, tylko patrzy na ptaki. Ich słowa były życzliwe, ale niosły ze sobą ten odległy ton, jakby nawet współczucie miało swoje granice. Zgiełk miasta znikał za tą zieloną ścianą, a Marcus pozwolił sobie na chwilę unosić się we wspomnieniach. Helikoptery, deszcz ognia, cicha więź między braćmi broni. Te chwile były tak żywe, że czasami czuł, że mógłby ich dotknąć. Sprawiały, że czuł się dumny, a jednocześnie głęboko samotny. Zastanawiał się, dlaczego ludzie patrzą przez niego, jakby go nie było. Ale odrzucił smutek. Zamiast tego obserwował wiewiórki biegające wśród suchych liści, prosty rytm życia, które toczyło się bez niego. Grupa nastolatków grała w koszykówkę po drugiej stronie ścieżki, ich głosy pełne energii. Jeden z nich stracił panowanie nad piłką, która potoczyła się pod stopy Marcusa. Chłopak podbiegł, zawahał się na sekundę i zapytał: Proszę pana, może mi pan podać piłkę? Marcus uśmiechnął się, podniósł piłkę i rzucił ją. Jego ramię, pewne. Chłopak uśmiechnął się. Dziękuję, proszę pana, powiedział, zanim wrócił do swoich przyjaciół. Ta mała chwila połączenia napełniła Marcusa dziwną nadzieją. Ale patrząc, jak chłopak odchodzi, nie mógł się powstrzymać od zastanowienia, czy ktoś naprawdę go widzi, czy jest tylko kolejnym cieniem w świecie, który porusza się zbyt szybko, by zauważyć tych, którzy zostają w tyle.
Słońce zaczęło zachodzić, malując park złotymi promieniami. Marcus oparł się, zamknął oczy i wsłuchał się w bicie serca miasta. Stałe, niewyczerpane, żywe. Usłyszał kroki na chodniku. Najpierw ciche, potem coraz pewniejsze, bardziej zdecydowane. Otworzył oczy i zobaczył trzech funkcjonariuszy idących ścieżką. Nienaganne mundury, poważne twarze, ciche głosy. Marcus zobaczył ich i wyprostował się, splatając dłonie na kolanach. Świat, który jeszcze kilka minut temu wydawał się tak spokojny, nagle napiął się wokół niego. Policjanci zatrzymali się kilka kroków dalej, ich oczy wbite w niego. Sama ich obecność rzucała zimny cień na ławkę i jeden z nich przemówił. Dzień dobry, proszę pana. Siedzi pan tu już dłuższą chwilę. Jego ton był ostry, a spojrzenie przesuwało się między Marcusem a tłem parku. Marcus odpowiedział cichym głosem. Po prostu cieszę się popołudniem, panie władzo. Chociaż jego głos był łagodny, niósł ciężar lat. Coś w jego oczach sprawiło, że ludzie zawiesili wzrok na sekundę, ale dwaj pozostali podeszli bliżej, sztywna postawa. Mógłby nam pan powiedzieć, co pan tu robi? Park niedługo zamykają. Marcus poczuł, jak wraca ten stary ból, mieszanina smutku i rezygnacji. Szukał w ich twarzach jakiegokolwiek znaku zrozumienia, ale znalazł tylko podejrzenie. Odwrócił wzrok, śledząc oczami światło słońca między gałęziami. Powietrze zgęstniało od niewypowiedzianych słów. Marcus przygotował się. Wiedział aż za dobrze, że w tym świecie przetrwanie czasami oznacza opór, nawet gdy przetrwało się już zbyt wiele. Złote światło zmierzchu otulało park cichym szeptem. Ale dla Marcusa to ciepło zniknęło. Zastąpił je chłód, który nie miał nic wspólnego z wiatrem. Trzech funkcjonariuszy stało przed nim w zwartej grupie. Ich krótkofalówki emitowały odległe, przerywane głosy. Marcus czuł na sobie wzrok ciekawskich. Niektórzy patrzyli z ostrożnością, inni z nieufnością, a nieliczni być może z cichym współczuciem. Pierwszy agent o szerokich ramionach, zarysowanej szczęce i zmęczonych niebieskich oczach odezwał się ponownie. Nie ma pan dokąd pójść, proszę pana. Nie jest bezpiecznie przebywać tu o tej porze dla kogoś takiego jak pan.
Jego głos urwał się, pozostawiając w powietrzu coś brzydkiego, coś, co nie zostało powiedziane, ale było odczuwalne. Marcus wyprostował się, zmuszając się do spojrzenia mu w oczy. Po prostu siedzę i myślę. Przychodzę tu codziennie. Tu odnajduję spokój. Drugi agent, młodszy, niespokojny, spojrzał na zegarek. Park zamyka się za trzydzieści minut. Jest pan pewien, że na nikogo pan nie czeka? Marcus potrząsnął głową. Nie, panie władzo, po prostu cieszę się słońcem. Jego głos lekko drżał, nie ze strachu, ale ze zmęczenia. Tego rodzaju zmęczenia, które kumuluje się po latach bycia kwestionowanym za samo istnienie. W pewnej odległości zaczął gromadzić się mały tłum. Matka chwyciła za rękę swoje dwie córki z napiętą twarzą. Starszy mężczyzna w czerwonej czapce mruknął. Zostawcie go w spokoju. Ale jego głos zginął w napięciu. Marcus spojrzał na nią, a na jego twarzy pojawił się cień bólu. Czy wyglądam na problem? Zapytał. Jego głos był ledwie szeptem. Kobieta zawahała się na moment. Coś w jej spojrzeniu złagodniało na chwilę, ale potem przypomniała sobie o swoich obowiązkach. Wstała, wygładzając mundur, i odwróciła wzrok. Po prostu wykonujemy swoją pracę, proszę pana. Marcus wypuścił powolne, ciężkie westchnienie. Jego ramiona opadły pod ciężarem niewidzialnej zbroi. Dłonie zaciskały się i otwierały na kolanach, gdy wspomnienia uderzały w niego z siłą. Tyle lat walki, ochrony, przetrwania, tylko po to, by wrócić do domu i odkryć, że spokój, nawet w najprostszych miejscach, czasami jest mu odmawiany. Chciał krzyczeć: nie wiecie, kim jestem, nie wiecie, co zrobiłem, nie wiecie. Ale słowa nigdy nie dotarły do jego ust. Zamiast tego siedział w tej złotej ciszy, czując kłującą ranę niewidzialności. W oddali, na boisku do koszykówki nastolatkowie przerwali grę. Jeden z nich, wysoki chłopak o ciemnej skórze i oczach pełnych nadziei, obserwował scenę. Szepnął do swoich przyjaciół: to nie jest w porządku. Pozostali poruszyli się z zakłopotaniem, nie wiedząc, czy powinni podejść, czy trzymać się na dystans. Funkcjonariusze zaczęli rozmawiać między sobą cicho, krótkimi zdaniami. Nie wygląda na pijanego, nie ma dokumentów, sprawdzimy go, czy ma kartotekę.
Marcus wciąż siedział w milczeniu, a każde słowo wbijało mu się głębiej niż jakakolwiek dawna rana. Nagle funkcjonariusz o zmęczonych oczach odezwał się do niego ponownie. Proszę pana, ma pan przy sobie jakiś dokument tożsamości? Marcus powoli skinął głową i włożył rękę do znoszonej kieszeni kurtki. Wyjął stary skórzany portfel i podał go. Funkcjonariusz przejrzał go, zatrzymując się na wyblakłym dowodzie tożsamości z Korpusu Piechoty Morskiej. Spojrzał na niego ze zdziwieniem, a potem szybko odwrócił wzrok, jakby zawstydzony, że znalazł coś, co nie pasowało do historii, którą zbudował w swojej głowie. Zwrócił mu portfel, teraz już mniej stanowczym tonem. Służył pan w Marines, prawda? Marcus spojrzał mu prosto w oczy, nie mrugając. Dawno temu. Cisza, która nastąpiła, wypełniła wszystko. Trzech funkcjonariuszy, weteran i publiczność uwięziona między osądem a współczuciem. Ktoś w oddali mruknął. Dziękuję za pańską służbę. Ale słowa zginęły w wietrze, zbyt słabe, by cokolwiek zmienić. Pierwszy funkcjonariusz odchrząknął. My tylko dbamy o społeczność, proszę pana. Rozumie pan? Tak. Marcus skinął głową, zmęczony. Rozumiem więcej niż pan myśli. Tłum rósł. Park nagle wypełnił się szeptami i niepewnością. Chwila stała się krucha, naładowana znaczeniem, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, wydłużając cienie na trawie. A Marcus wciąż tam był, czekając, opierając się, zastanawiając się, czy kiedykolwiek będzie mógł po prostu istnieć, nie musząc tłumaczyć, dlaczego ma prawo tu być. Atmosfera zgęstniała. Każde spojrzenie było cichym wyrokiem, każdy szept potęgował napięcie. Marcus to czuł, ten ciągły ciężar podejrzeń. Jego legitymacja Marines, niegdyś symbol dumy, teraz była tylko kolejnym elementem do inspekcji, a nie szacunku. Pierwszy funkcjonariusz Dalton poruszył się niespokojnie, jego wzrok spoczął na zmęczonej twarzy Marcusa, szukając jakiejś ukrytej prawdy. Drugi Riley zaczął się niecierpliwić, chodząc w kółko. Słuchaj, tu są zasady. Ten park to nie schronisko, jasne? Marcus spuścił wzrok. Jego ręce lekko drżały, chociaż głos pozostał pewny. O nic nie proszę. Tylko o odrobinę spokoju. Riley parsknął, podnosząc głos. Wie pan, ile telefonów odbieramy od ludzi, którzy siedzą tu i nic nie robią? Mam już dość usuwania osób, tylko po to, by rodziny czuły się bezpiecznie.
Matka w pobliżu przytuliła swoje córki nieco mocniej. Starsza, czując napięcie, zapytała cicho. On ma kłopoty? Jej matka wymusiła uśmiech, ale w jej oczach malowała się wątpliwość. Dalton spróbował ponownie, łagodniejszym, choć wciąż ostrożnym tonem. Nie mówimy, że pan coś zrobił, proszę pana, ale nie możemy pozwalać, by ludzie siedzieli godzinami. To denerwuje społeczność, rozumie mnie pan? Marcus wziął głęboki oddech. Spojrzał na tłum i napotkał oczy nastolatka z boiska. Chłopak odwzajemnił jego spojrzenie z nieśmiałą empatią. Dlaczego go dręczą? Mruknął. Jego przyjaciele skinęli głowami w milczeniu, ale nikt nie odważył się mówić głośniej. W końcu trzecia funkcjonariuszka, Martinez, włączyła się do rozmowy. Jej wzrok przesuwał się z Marcusa na jej kolegów. Nie próbujemy być tymi złymi, ale musimy utrzymać porządek. Może dzisiaj mógłby pan odejść, tylko ten jeden raz. Marcus spojrzał na nich z frustracją i smutkiem, splecionymi w jego wyrazie twarzy. Wstał powoli. Czy to takie złe, chcieć spokojnego miejsca? Służyłem temu krajowi. To także jest mój dom. Riley stwardniał na twarzy, ale przerwał mu, gestykulując gwałtownie. Dość tego, kończmy z tym. Cisza opadła na park jak całun. Nawet ptaki zdawały się umilknąć, jakby również czuły dyskomfort w powietrzu. Chłopcy zebrali piłkę, rzucając nerwowe spojrzenia na funkcjonariuszy. Matka na ławce szepnęła do swoich córek. Może powinnyśmy iść. Marcus poprawił kurtkę. Każdy jego krok ważył więcej niż poprzedni. Zatrzymał się i patrząc na funkcjonariuszy, jego głos zadrżał. Wy nie wiecie, jak to jest wrócić i próbować odnaleźć swoje miejsce na nowo. Walczyłem za ten kraj. Myślałem, że może tutaj będę mógł odetchnąć. Oczy Daltona wypełniły się poczuciem winy. My tylko postępujemy zgodnie z procedurą. Marcus potrząsnął głową z rezygnacją. Procedura nie widzi człowieka, widzi tylko problem. Nagle mocny głos przerwał napięcie z rogu parku. Ten człowiek to bohater. Mój ojciec służył z nim w Wietnamie. On nie jest żadnym problemem. Wysoki, stanowczy, czarnoskóry mężczyzna podszedł zdecydowanym krokiem do grupy. Nosił znoszoną czapkę ozdobioną wojskowymi insygniami. Jego oczy spotkały się z oczami Marcusa, a iskra rozpoznania zabłysła między nimi. Marcus, to ty?
Clarence. Twarz Marcusa złagodniała, pełna ulgi. Clarence. Minęło tyle czasu. Clarence odwrócił się do funkcjonariuszy z stanowczym i spokojnym głosem. Wiecie, kim jest ten człowiek? Uratował tam życie wielu ludziom, więcej niż jestem w stanie zliczyć. Nie zasługuje na to. Cóż, Dalton zawahał się. My tylko... Ale Clarence mu przerwał. Czy kiedykolwiek ryzykowaliście życie dla kogoś, kto nie wygląda jak wy? Czy kiedykolwiek byliście pod ostrzałem i sprowadziliście swoich braci z powrotem? Marcus to zrobił. On nie jest kolejnym obcym w parku, jest żołnierzem piechoty morskiej, jest rodziną. Szept rozniósł się po tłumie. Ktoś powiedział, ma rację. Inny skinął głową. Nastolatkowie patrzyli teraz na Marcusa z szacunkiem. Matka wypuściła drżące westchnienie, podczas gdy jej córki obserwowały z szeroko otwartymi oczami. Martinez, wyraźnie poruszona, odchrząknęła. Nie chcemy pana urazić, proszę pana. Po prostu wykonujemy swoją pracę. Clarence położył stanowczą dłoń na ramieniu Marcusa. A moją pracą jest bronić tych, którzy nas bronili. Marcus zamknął na chwilę oczy, przytłoczony wdzięcznością i bólem. Riley, teraz w defensywie, podniósł głos. Dość tego! Trzeba oczyścić teren. W tym momencie powietrze się zmieniło. Jednostka K dziewięć, dotąd niewidoczna, pojawiła się na ścieżce. Marcus stał obok Clarence'a, czując, jak ciężar w jego piersi rośnie z każdym uderzeniem serca. Wszystkie spojrzenia skierowały się na ścieżkę, gdzie umięśniony i czujny owczarek niemiecki posuwał się pewnym krokiem. Funkcjonariusz, który go prowadził, Matthews, miał twardą twarz, pełną poczucia obowiązku. Riley, wykorzystując moment, podniósł głos. Koniec gadania! Oczyszczamy ten teren. Wtedy Clarence stanął twardo. On nie zrobił nic złego, nie możecie po prostu... Ale Riley mu przerwał. Mamy rozkazy, proszę pana. My się tym zajmiemy. Owczarek niemiecki wbił wzrok w Marcusa. Jego uszy uniosły się, całe ciało było napięte. Matthews wydał komendę. Zostań! Pies usiadł, ale nie odrywał wzroku. Jego mięśnie drżały, gotowe do akcji. Powietrze naładowało się jak przed burzą. Każdy świadek, każdy funkcjonariusz, każdy oddech zawisł na krawędzi czegoś nieuniknionego. Marcus dostrzegł w oczach psa przelotny błysk, coś głębszego. Przełknął ślinę. Wspomnienia uderzyły z całą siłą. Gęsty deszcz dżungli, błoto pod stopami, ryk przelatujących helikopterów i ta niewerbalna więź, którą mógł zrozumieć tylko żołnierz i jego psi towarzysz.
Głos funkcjonariusza Rileya zagrzmiał stanowczo. Proszę odejść od ławki, panie. Teraz. Clarence spiął się, zaciskając pięści. To jest złe i dobrze o tym wiesz. Ale Dalton wtrącił się nerwowym tonem. Uspokójmy się wszyscy. Nie trzeba tego komplikować. Dzieci przestały się bawić. Ich rodzice wołali je do siebie. Niektórzy wyciągali telefony. Jedni nagrywali, inni czekali na wszelki wypadek. Nastolatkowie na boisku do koszykówki przerwali grę, podchodząc powoli, z twarzami naznaczonymi niepokojem. Matthews, czując presję tylu spojrzeń, wyprostował się. Ostatnie ostrzeżenie, proszę pana. Jeśli nie opuści pan parku, będziemy musieli pana usunąć. Marcus spojrzał mu prosto w oczy, nie wahając się. A dokąd chce pan, żebym poszedł? Matthews zawahał się. Gdziekolwiek, byle nie tutaj. Clarence łamiącym się głosem błagał. Zostawcie go. On chce tylko tego, siedzieć w spokoju. Riley zignorował go. Skinął głową w stronę Matthewsa. Spuść psa, zakończmy to. Szczęka Matthewsa zacisnęła się. Krótkim gestem poluzował smycz. Owczarek niemiecki rzucił się do przodu, głośno szczekając. Do tyłu! Krzyknął ktoś. Matka osłoniła swoje córki. Clarence stanął między Marcusem a psem, ale Marcus, nagle spokojny, położył łagodną dłoń na ramieniu przyjaciela. Nie, nie, pozwól mu podejść. Owczarek pokonał dystans w kilka sekund. Jego silne, wyszkolone ciało było szybką plamą, czystą precyzją. Ale gdy zbliżył się do Marcusa, coś się zmieniło. Pies zahamował, nos drgał, oczy utkwione w jego twarzy. A potem rozpoznanie. Max, Max, stój! Krzyknął Matthews, ale pies ledwo go usłyszał. Cały park wstrzymał oddech. Marcus ukląkł z otwartymi dłońmi. Cześć, cześć, stary przyjacielu. Jego głos stał się szeptem naładowanym wspomnieniami. To ja, Marcus. Owczarek Max zatrzymał się centymetr od niego. Na chwilę czas zamarł, a potem z cichym skomleniem Max rzucił się do przodu, merdając ogonem, z głową wtuloną w pierś Marcusa. Pies, zahartowany treningiem, rozpłynął się w czystym oddaniu, skomląc cicho, jakby witał dawno zaginionego przyjaciela. Szept rozprzestrzenił się po tłumie. Max, co się dzieje? Szepnął ktoś. Clarence otarł łzy. Nie mogę w to uwierzyć. Matthews był oszołomiony. Max, co ty robisz? Marcus objął ramionami szyję psa. Łzy spływały mu po twarzy. Pamiętasz, prawda? Byliśmy tam braćmi. Uratowałeś mi życie więcej niż raz.
Publiczność, świadek niemożliwego, zamilkła. Uprzedzenia, protokół i podejrzenia zniknęły, zastąpione przez pokorę, zdumienie i ten rodzaj miłości, który rodzi się tylko w najciemniejszych miejscach. Riley cofnął się o krok z bladą twarzą. To... to nie ma sensu. Matthews ukląkł obok Maxa, próbując odzyskać kontrolę. Chodź, chodź kolego, do pracy. Ale Max się nie ruszył. Nie mógł oderwać się od Marcusa. Dalton powiedział cicho. On nie jest obcy. Clarence skinął głową z zaciśniętym gardłem. On jest rodziną. Marcus wtulił twarz w sierść Maxa. Dziękuję. Wciąż się mną opiekujesz, co? Po raz pierwszy tego dnia Marcus poczuł się naprawdę widziany. Ciężar, który nosił, samotność, odrzucenie, niewidzialne rany. Wszystko to złagodniało, choćby na chwilę. W obecności miłości i lojalności nic innego się nie liczyło. Ale gdy park chłonął ten cud, zaczęło narastać inne napięcie. Funkcjonariusze wiedzieli, że właśnie wydarzyło się coś nieodwracalnego, a oczy społeczności były tam, obserwując, nagrywając, zapamiętując.